Kurczę, masz kaktusa na górze, to wygląda jak taksówka jakaś teraz.
No zwolnij.
<laughs> Nie, bo mi koła wyrwiesz. O ty kurde, jak się przesiada z siedzenia na siedzenie, tryhard. <laughs> O, nie ma tak. O, nie, nie, tak. <laughs> No i nieźle.
Moja kółka.
<laughs> Trzeba było się patrzeć na mnie, a nie na drogę, kurde, masz nawet ci, co tu, nawet ci bak wyleciał, ty.
To tu się demontuje bak?
<laughs> What the, jak ci bak wyleciał?
Ja nie wiedziałem, że się demontuje bak tutaj.
<laughs> Odjeżdża ci samochód.
Ej, no nie da się go zamontować. A da się, dobra.
To nieźle. Ej, gdzie jest mój samochód? Ej, samochód mi odjechał! <laughs> Co za gość.
Wsiadaj, wsiadaj.
Mi się wydaje, czy mi samochód zniknął?
Dawaj, trzeba go dopaść.
No biegnę! Ty mnie gadaj, że mi samochód zniknął. Nie, jest tam, jest tam. Nie, to kamień. Ty, no wyparował mi samochód.
Gdzie on pojechał?
No zniknął.
Prosto cały czas jechał?
Tak, zniknął.
Ty, bo tu górka jakaś chyba.
Nie no, ale zniknął mi samochód, stary, nie ma samochodu. Straciliśmy V8 właśnie.
Ja nie mogę.
To autosave. Aha. To nieźle. Save jest w momencie, jak mi samochód zniknął, czaisz?
<laughs>
Ty no nawet wczytanie save'a nie pomoże nam. Samochód zniknął po prostu. Wiesz, co jest najgorsze? Że zniknął nam z samochodem cały nasz arsenał. Wszystkie bronie.
O kurde, zapomniałem.
Wszystkie bronie, stary. Ja się zastanawiam, czy w takich sytuacjach my nie powinniśmy prosić Boga o nowy samochód z takim samym silnikiem i z takim samym arsenałem, co był z tyłu, bo to jest scam.
Nie, to trzeba już na hardcora jechać.
To jest scam.
Ty jest! Karabin został jeden mamy. Po mnie.
To twój. Znaczy ja też mam, ale no tam było wiele więcej, tam było kilka kałachów.
Trudno, życie, lecimy na żywioł.
Jezu, znowu elektrykiem. No nasze V8, no nie wytrzymam, no.
A było znikać samochód?
To nie moja wina, że sam znika po odjechaniu, kurde, kilkunastu, 10 metrów, 100. No stary, to ma 3 biegi tylko, to nie jedzie więcej do przodu. Nie no, no i takim elektrykiem, ja nie wierzę. Weź, nie wiem, nachuchaj do popielniczki czy coś, turbo zrób. Nie no, ale my nie przejedziemy, stary, no, znaczy nie przejedziemy, no nie znajdziemy już takiej V8 fajnej.
Tego nie wiesz, może nam Cadillac się pojawi.
Na Cadillaca bym nie liczył. Gorzej jak nam się Cadillac z elektrycznym silnikiem pojawi.
Gorzej jak nam się pojawi Cadillac bez silnika.
Bez silnika to tam jeszcze wywalone, będziemy pchać, ale kurczę... Ale Cadillac z elektrycznym silnikiem równa się automatycznie zepsuta skrzynia biegów.
Śmigam szybko, se tu drogą z kaktusów piję miąższ.
<laughs>
Ej,
Pijesz miąższ?
co?
Pijesz miąższ?
O, zielony, nie, co to, tam. O, droga mi się pojawiła, w końcu.
Jakieś dziwne odgłosy, słyszysz? Były.
Burza.
No burza, burza, z kasztanami.
Zawsze mogło być gorzej. Mogło nam wyciekać z baku do chłodnicy.
No niby tak, no ale V8, stary, V8, ty przypomnij sobie, jak my za starych czasów śmigaliśmy z tym V8. Przypomnij sobie tą prędkość, no szkoda, szkoda jej. Kurwa, kiedyś to było. Teraz już nie ma, bo zniknęło. Dawno nie było warsztatu, dawno nie było jakiegoś czegokolwiek większego od stacji. Znaczy, no dobra, była restauracja, ale no restauracja to takie w sumie... No jest, ale no.
Ale najgorszy jest wiatr.
Tak, najgorszy jest wiatr i piach. Ty, rozpędzamy się.
Bo patrz, nie? Bo jak jedziesz drogą, jest twardo,
No. No.
a jest piach, to i tak jest miękko.
No. No. Tak jest, tak jest. Ej.
Co za spadki mocy?
Elektryczność nam się kończy. No nie żartuję, serio nam się elektryczność kończy. Weź podmuchaj. Co zrobiłeś? A. Ty co?
Gdzie mam bak?
Co ty robisz? Gościu, po prawej z przodu. A, w lew, to nie wiem. Ale też z przodu, pod maską. <laughs> <laughs> Ej! Mamy maskę w samochodzie, gość.
Ty nie, no mamy jeszcze paliwo.
No, ja maskę, stary, przecięła mnie. Maska, patrz. <laughs> Jak? O, nie rób tak. Nie rób tak, gościu.
Gdzie jest maska?
O, już z tyłu jest. Ej. To odpadło. Gościu! <laughs> Zaraz w ogóle nie będziemy mieli samochodu.
Czekaj, bo chciałem klapę złapać, bo się przyczepiła.
Ty, kupa wypadła.
Stój, stój, stój!
Nie no, ja nie wierzę, że to w ogóle, stary, jest możliwe, nie? Jak można było taki samochód stracić? Takie V8 i jeszcze autosave się zrobił po tym, jak ten samochód zniknął. To jest niemożliwe.
Dorobiliśmy się V8, a teraz mamy Trabanta.
Tak. Z elektrykiem.
Jechałem sobie drogą i żul mnie kopnął nogą.
Tak było.
Wywaliłem się na ryło. Parę zębów mi się wybiło. Kamień!
Spokojnie, mamy wysokie podwozie.
O! Podwozie było złe i szyny też były złe.
Wysokie zawieszenie. Legenda głosi, że kiedyś uda nam się znaleźć jakiś kurde Porządny building.
Da, da, da. O, coś tam jest. A nie, to droga.
<laughs> Wiedziałem, też tak to wyglądało dla mnie. Nie no, ale może my powinniśmy zrobić, stary, tak w taki sposób tą serię, może w końcu by nam się udało przejść tą grę. Że powinniśmy sobie wpakować elektryka i nie zatrzymywać się i po prostu jechać przed siebie. Te 50 na godzinę przez całą grę.
Znając życie, prędzej czy później coś by nas w kosmos wystrzelił.
To może bliżej celu byśmy byli. No dajcie nam coś, dajcie nam coś ciekawego, dajcie nam Cadillaca, dajcie nam kurde V8 turbinę i 500 litrów paliwa i będę happy. O! Jest!
Oho.
Drive-thru. Niestety drive-thru, czyli useless budynek.
Chyba że jakieś auto będzie.
Nie, nie będzie. Ten budynek zawsze jest useless, tu się przy tym samochody chyba nie respią. Nie lubię tego budynku bardzo.
Mamy a nie, co to motor?
To jest motor! Ty! Wygląda na sprawny.
Ej, bako zardzewiały.
A, do wywalenia.
O, lampa Ladyna.
Właśnie dlatego nie lubię tego budynku. Wchodzisz tu i są niby te skrzynki. Je można rozwalić, ale będziesz miał 2 FPS-y, a samochodu z takiej skrzynki nie wyciągniesz.
Ty, amunicja tu jest w skrzynce.
Do czego?
Czerwona, czyli szota chyba, nie?
Ta. Da się jechać, patrz. Ło, tylko trzeba uważać przy skręcaniu. <laughs> Tylko ty nie masz silnika teraz. Dobra, oddaję ci silnik. O, widziałeś jakie drifty? Op. Co ty, jak ty odpalasz, stary? <laughs> Stary, ty butem odpalasz ten silnik.
To jest specjalna technika na rozruch. Nie kameruj tego, bo to jest mechanikowa, kurde, sztuczka.
<laughs> Weź to odpalaj, ja muszę zobaczyć, jak to ze środka wygląda. <laughs> Jak nogę wyciąga i odpala, co za chłop.
Jak...
Dawaj tego elektryka pakujemy z powrotem.
Dobra, weź ty kieruj teraz. Ja sobie posiedzę. Kierowniku i teraz ty, kierowniku.
Ale mam celownik, ty.
<laughs>
Kurde, ale by było fajnie, jakby warsztat byłby.
Co nie? Fajnie by było, gdyby był warsztat.
Z Cadillaciem.
I V8, i turbiną.
I silnikiem elektrycznym.
Nie. Tak nie robimy. Tak nie wolno.
Ale przez to, że nie za szybki ten samochód, to w miarę stabilnie jedziemy.
No niby tak, tamtym też się dało stabilnie, tylko ponosiło, bo miałeś tyle mocy, że aż szkoda było nie wykorzystywać. Ja ci powiem, że mi się wydaje, że my Cadillaca nigdy nie spotkamy. Chyba że jakoś fartem przy nowym save'ie, jak będziemy zaczynać, to nam się na początku zrespi. To może wtedy. A tak to wydaje mi się, że nie.
Ale by było.
Ale to jak Cadillaca byśmy znaleźli, to już do końca gry chyba, nie?
No ta, do momentu aż się nie zepsuje. Albo jak ktoś nie wpadnie na genialny pomysł, żeby wsadzić tam silnik elektryczny.
No. Dokładnie.
Ogólnie się nie tykamy silników elektrycznych, chyba że są wmontowane w inne auto.
Ogólnie widzowie pisali, że może być tak, że nawet nie trzeba zamontować, wystarczy, że ten silnik dotknie samochodu. Czyli przykładowo jak dasz na pakę, że tak może też być chyba i że to właśnie od tych silników się tak nam buguje. Więc no. Silniki elektryczne tylko takie ostateczne wyjście.
A jak ja dotknąłem to ręką, to teraz będę NPC i będę miał 3 biegi biegu do przodu?
Tak.
Ja nie mogę.